Później mówiono, że człowiek ten nadszedł od północy, od bramy powroźniczej. Szedł pieszo, a objuczonego konia prowadził za uzdę. Lepiej bez celu iść naprzód, niż bez celu stać w miejscu, a z pewnością o niebo lepiej niż bez celu się cofać. Zło to zło, Stregobor. Mniejsze, większe, średnie. Wszystko jedno, proporcje są umowne, a granice zatarte. Nie jestem świętobliwym pustelnikiem, nie samo dobro czyniłem w życiu. Ale jeżeli mam wybierać pomiędzy jednym złem a drugim, to wolę nie wybierać wcale.
Ty możesz.
Dokładnie. Macie wybór. Wiedźmińskie opowieści, wiedźmińskie przygody Geralta i cały świat wykreowany przez Andrzeja Sapkowskiego możecie poznawać na własną rękę w najróżniejszych mediach, a najlepiej zrobić to dzięki aplikacji BookBeat, do której tutaj wyświetla Wam się w tej chwili kod, a link znajdziecie w opisie. Dzięki temu kodowi będziecie mogli przez miesiąc korzystać z aplikacji za darmo. Wszystkie wiedźmińskie słuchowiska można znaleźć w BookBeat w ramach pakietu Basic i jest to naprawdę znakomita okazja, by odświeżyć sobie przygody Geralta przed premierą trzeciego sezonu serialowego Wiedźmina. To jednak wcale nie wszystko. Na BookBeat znajdziecie bowiem tysiące innych audiobooków czytanych przez najlepszych polskich aktorów i lektorów. Większość z nich to, podobnie jak Wiedźmin, prawdziwe perełki, które umilą Wam długie godziny. A jeśli komuś wciąż mało argumentów przemawiających za aplikacją BookBeat, to dodamy, że można z niej korzystać kiedy tylko się chce, nawet wtedy, gdy nie mamy w danej chwili możliwości podłączenia się do sieci. Jeśli więc połączycie wszystkie te argumenty z naszym kodem, to otrzymacie ofertę, z której naprawdę grzechem byłoby nie skorzystać.
Polecamy. Czysta kultura.
Chwila prywaty musiała się pojawić, ale teraz przechodzimy już do rzeczy, a więc do pierwszego pełnoprawnego zwiastunu trzeciego sezonu Wiedźmina od Netflixa. Zapraszam.
I zacząłem z uśmiechem, ale to nie dlatego, że ten zwiastun był jakiś turbo, super po prostu galaktyczny, ale że po prostu potwierdza dokładnie to, co przewidywałem i czego chyba wszyscy się spodziewaliśmy, spodziewamy po tym trzecim sezonie, że będzie tam chaos, że będzie tam po prostu czas pogardy. Mniej więcej w takim klimacie to zostało ukazane. Jest kilka takich potworków, jest kilka e, rzeczy, które już dzisiaj, a przecież jeszcze mamy trochę czasu, przyprawiają o ból głowy, więc po kolei, co tam ciekawego Netflix nam zaoferował. Oczywiście bardzo prosta sprawa, na początku mamy białe róże, czyli Shaerrawaedd, książkowe Shaerrawaedd w lasach Kaedwen, te elfickie ruiny. Problem w tym, że tutaj mamy całą naszą trójkę w tym Shaerrawaedd, a więc Yennefer, e, Ciri i Geralta oczywiście. No i dochodzi tam do walki, co widzimy już z późniejszych sekwencji tego e, zwiastuna. E, Yennefer po prostu jest tam w tej swojej nowiutkiej koszuli z H M-u. Ciri już e, jest taką pełnoprawną wiedźminką, plus oczywiście jeszcze włada magią. E, to jest zresztą ciekawa sprawa, bo ten sezon ma się też niejako skupić na tym, że ta nasza trójka będzie tą rodzinką. Ja jestem ciekaw, jak twórcy wyjdą z tego potworka, który sami sobie zafundowali, czyli tego, że Yennefer w poprzednim sezonie o mało co nie sprzedała, nie zabiła Ciri po to tylko, żeby odzyskać moc, a teraz jak gdyby nigdy nic pewnie będzie dobrą matką i nauczycielką i będzie próbowała wydobyć z niej pełnię potencjału, po prostu wiarygodność Netflixie, wiarygodność. No ale jak wiadomo, walka Geralta, Ciri i Yennefer w Shaerrawaedd odbyła się, tak było u Sapkowskiego ze Scoia'tael, przecież tam walczyli. No kto nie wierzy, niech sobie sprawdzi w książkach. A właśnie, a propos scen walki, jest kilka takich efektownych, mogłoby się wydawać, e, ujęć, kiedy Geralt sieka tam kolejnych przeciwników mieczem e, i wtedy wchodzi to takie fatalne, naprawdę fatalne zwolnienie e, czasu, kiedy Geralt tam już tu ma komuś poderżnąć gardło, tu ma komuś wbić ten miecz pod, pod żebra i nagle czas zwalnia, scena robi się po prostu niczym pędząca Galadriela na koniu po tej plaży w pierścieniach władzy. Ale to nie wszystko, bo mamy obok tego tą taką posokę po prostu, która prawie na ekran się leje. Wszystko wygląda mega, mega sztucznie. I powiem więcej, myślę, że Michał Żebrowski w tym naszym polskim Wiedźminie e, kiedy sikali mu keczupem po, po twarzy, kiedy tam zrobił cięcie, to w ogóle by się tego nie powstydził. Więcej, wypada dużo bardziej wiarygodnie niż to nędzne C G I. A mówimy przecież o serialu, który ma dość zacny budżet. No i oczywiście cały trailer kręci się wokół tej słynnej neutralności. To zresztą pani Hissrich podkreślała wielokrotnie w kolejnych wywiadach, w kolejnych zapowiedziach, że Geralt musi skończyć już być tym neutralnym Wiedźminem. Teraz oczywiście trzeba podjąć e, większą stawkę, a więc oczywiście Ciri jest tą stawką, bo ona tu będzie postacią centralną. To wcale nie jest tak, że Geralt, mimo tego, że jest tytułowym Wiedźminem, no to, że on tu będzie jakimś e, postacią centralną, co zresztą było widać już po plakatach, gdzie promujących ten sezon, gdzie Geralt gdzieś tam albo był w tle, albo był na drugim planie, a na pierwszym raczej Ciri i to wokół niej się będzie kręciło i dla niej Geralt będzie musiał porzucić tą neutralność. Oczywiście jest taka fajna, czy fajna, zobaczymy, rozmowa z Jaskrem, e, gdzie o tej neutralności rozmawiałem i Geralt przyznaje Jaskrowi dość niespodziewanie rację. A propos tej wagi Ciri, no to mamy jeszcze Emhyra, mamy to ujęcie na Nilfgaard. Czy ten Nilfgaard wygląda jakoś strasznie efektownie? No nie powiedziałbym, mamy tylko taki rzut, mam nadzieję, że tam będzie trochę więcej tego Nilfgaardu, a nie tak jak w pierwszym sezonie, że tą Cintrę widzieliśmy wiecznie tylko z tego jednego odległego planu i w ogóle nie było czuć jakiegoś rozmachu i wielkości miasta. E, tutaj mamy flagi nilfgaardzkie, mamy Emhyra, który przechadza się z portretem Ciri. To też podkreśla właśnie to, że ona jest teraz najważniejszą osobą na kontynencie, wszyscy jej szukają. E, no a dlaczego? To oczywiście kto nie czytał, niech dowie się sam, nie będę tu e, zdradzał aż takich szczegółów. E, no ale to już jest takie bardzo, bardzo wprost podkreślenie, tak samo jak to, że wtedy w drugim sezonie zdradzono, e, kim ten Emhyr jest i moim zdaniem tutaj w trzecim ci, którzy nie widzieli, mieli, mieliby większą niespodziankę, no a tak to właściwie jest oczywista oczywistość. No i z tej takiej kotłowaniny przebitek, gdzie widzimy Riensa, który jakimś ogniem strzela, gdzie widzimy Yennefer, która formuje jakąś kulę ognia, no to wydaje się, że dochodzimy do tego, co najważniejsze, albo co takie najbardziej prominentne w tym trzecim sezonie być może, a więc zjazd na Thanedd. I ja nie wiem naprawdę, kto te stroje wybiera i kto wymyślał te kostiumy, chociażby dla Yennefer i dla Geralta, ale to, to co tu zaprezentowano w tym zwiastunie, to jest po prostu koszmarne i taka osoba, która za to odpowiada, no to ewidentnie sabotuje cały ten projekt. To raz, a dwa, ten zjazd magów na Thanedd, ten wielki bal, gdzie tam, wiecie, pijaństwo było, seks, po prostu e, wszystko, wszystko, Sodoma i Gomora, prawda, jak to u magów.
No to ja jak czytałem książkę, to wyobrażałem sobie to z jakimś gigantycznym rozmachem. Tu mamy takie ujęcia, jakby to była po prostu jakaś tam potańcówka, wiecie, u Vilgefortza na chacie. I, i moim zdaniem to nie wygląda efektownie i to nie oddaje tej, tej skali tego, co się na Thanedd działo. Być może w samym serialu to wyjdzie inaczej. Ten zwiastun jakoś mnie nie przekonuje, żeby, żeby właśnie zostało to pokazane poprawnie i tak jak należy. O, a propos tego zwolnienia czasu, o którym jeszcze wspominałem, to później mamy taką scenę, kiedy Ciri ucieka przed potworem w tym labiryncie i nagle tak zawiesza się w ostatniej chwili na jakiejś metalowej brance, unosi się nad tym potworem. <laughs> Ja naprawdę ręce opadają. Ja nie wiem, który mamy rok, czy, czy my gramy w jakiegoś Maxa Payne'a, że, że jest ten bullet time, zwolnienie czasu. Eee, no bo to taki cringe po prostu jest, że, że ja oglądając ten zwiastun musiałem wyjść spokojnie sobie zapalić, wrócić z powrotem, żeby, żeby móc dokończyć. No, jeśli więcej takich będzie właśnie jakichś dziwnych spowolnień czasu, nic nie dających i nic nie wnoszących i wyglądających tak koszmarnie, no to tam będą naprawdę niezłe ciężary. No a poza tym dużo scen walki, dużo jakichś takich, przynajmniej w tym zwiastunie, być może nawet efektownie wyglądających cięć Geralta. Jest Ciri uciekająca przed dzikim gonem, więc nawiązanie do Hirundu. I jest jeszcze jedna sprawa, o której chciałem pogadać, mianowicie Jaskier, a właściwie jego wygląd. Coś tu się zmieniło w stosunku do pierwszego to w ogóle, ale w stosunku do drugiego sezonu Jaskier wygląda inaczej. Ja w pierwszym momencie miałem wrażenie, że on tam ma jakiś delikatny makijaż pod oczami. Nie wiem, być może to takie wrażenie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało już w serialu. Mi osobiście przypominał trochę w kilku takich ujęciach Tima Minchina. Napiszcie, czy, czy się zgadzacie, czy w ogóle to jest porównanie z kosmosu. Ale coś tam się zmieniło i tak się zastanawiam, czy Radowidowi taka zmiana to się właściwie spodobała, <laughs> bo, bo może być różnie, prawda? W nawiązaniu do oczywistej sceny. No i to właściwie tyle. Ciri zyskuje na potędze, zyskuje na ważności, zyskuje na mocy, bo to też zresztą w tym zwiastunie widać, że, że posługuje się tą mocą swoją coraz bardziej świadomie i coraz lepiej. Więc no jakby to jest zrozumiałe. A co wyjdzie z tego całego, z tej neutralności i porzucenia jej przez Geralta i tej próby matkowania Ciri przez Yennefer, gdzie tak naprawdę dopiero co chciała ją sprzedać, Więc ze skrajności w skrajność, a przecież pamiętałem pierwszy sezon, gdzie oddała e, swoją, powiedzmy, zdolność do, do rodzenia dzieci za to, żeby być potężna i piękna, a potem przez jakiś czas utyskiwała, że tak naprawdę to nikt jej nie powiedział i odebrali jej to siłą i podstępem jeszcze, prawda? I ona teraz to jednak chciałaby mieć te dzieci. Więc no to jest taki serial nieścisłości, głupotek logicznych i ja coś czuję, że to będzie tłumaczone mniej więcej w ten sposób także w trzecim sezonie. Zresztą te dialogi wszystkie, te Geralta tam o tej neutralności, że teraz zrozumiał, czy to dopiero jest strach, one są takie pełne patosu, takie, e, takie suche, prawda? Jak czytacie Sapkowskiego, pewnie wielu z was czytało, to tamte dialogi są soczyste, prawda? E, jakieś przekleństwo poleci, coś się dzieje, czuć emocje. A w tym zwiastunie taka suchota, że głowa boli. Wygląda to na razie tak w trailerze i ja nie przewiduję, żeby jednak w sezonie już było inaczej, bo mamy doświadczenie z dwóch poprzednich, gdzie te dialogi wcale, wcale nie były lepsze. Także to tak na gorąco. Zwiastun pierwszy pełnoprawny trzeciego sezonu Wiedźmina. Sam sezon startuje pod koniec czerwca, druga część pod koniec lipca. Także u nas będzie się działo, ten najbliższy okres, najbliższy czas na pewno będzie stał pod znakiem Wiedźmina, bo będzie dużo materiałów, e, zapewne dużo też śmiesznych rzeczy do omawiania. Jak już ruszy, no to wtedy, e, wtedy zobaczymy. Na razie podprowadzamy, także bądźcie z nami, pamiętajcie o tym, co widzieliście na początku, e, na początku filmu. Wszystkie niezbędne linki są oczywiście w opisie, a Was zapraszam do sekcji komentarzy. Piszcie, co myślicie o tym trailerze. W tym materiale to wszystko. Żegnam się z Wami. Cześć.